Cześć, nazywam się Arek Mikrut i od 2014 roku wraz z moją drugą połową, Olą, prowadzimy szkołę językową Co Ludzie Powiedzą w Lublinie. Angielskiego uczymy już parę dobrych lat, bo w tym roku mi stuknie 17, a Oli 8. I przez ten czas z naszym zespołem Co Ludzie Powiedzą pomogliśmy już ponad 7 tysiącom osób płynnie mówić po angielsku. Jesteśmy aktywni w wielu mediach społecznościowych. Znajdziesz nas na Instagramie, na TikToku czy na YouTubie, gdzie pomagamy tysiącom uczniów wznosić ich angielski na jeszcze wyższy poziom. Pamiętam, gdy zaczynałem swoją przygodę lektorską, za każdym razem, gdy przychodził do mnie na zajęcia nowy uczeń, widziałem u niego te same kłopoty co u innych. Problemy ze słownictwem, które wynikały z braków ze szkoły. Brak umiejętności skutecznego uczenia się słówek. Nikt nas w szkołach tego nie uczy. Brak płynności językowej, który wynikał z braku wystarczającego zasobu słownictwa. Bo wiesz, problemy ze składaniem gramatycznie poprawnych zdań to jeszcze pół biedy, bo i tak rozmawiając z obcokrajowcami używamy tych kilku najprostszych czasów. Ale jak nie znasz słówek, no to niestety nic cię nie uratuje. Będziesz zawsze dukać, kombinować i szukać słów podobnych do tych, których faktycznie chcesz użyć. A twój rozmówca i tak nie do końca zrozumie cię tak, jak ty byś chciał być zrozumiany. Dlatego więc skuteczna nauka słówek powinna stać na pierwszym miejscu. Obraliśmy sobie więc cel pomóc naszym uczniom w nauce słówek, aby mogli zapamiętywać szybciej, skuteczniej i na dłużej. Pod lupę wzięliśmy najskuteczniejsze metody nauki słownictwa w języku angielskim, a w szczególności naszą uwagę zwróciły tak zwane techniki szybkiego zapamiętywania. I tak wpadliśmy na genialny pomysł. Stworzymy obrazki do nauki słówek przez skojarzenia. Hurra! Po kilku miesiącach wytężonej pracy kreatywnej oraz graficznej, pierwszy zestaw 300 słówek ujrzał światło dzienne. Mnemobrazki, bo tak nazwaliśmy nasze fiszki, okazały się przełomowe dla naszych uczniów, pomagając im zapamiętywać, przy odrobinie wprawy oczywiście, nawet do 50 słów w godzinę. Możesz zapytać, ale czym wasze fiszki różnią się od takich zwykłych fiszek? Posłuchaj, większość dostępnych na rynku fiszek do nauki angielskiego, mimo iż wykorzystuje obraz, nie tworzy połączeń skojarzeniowych między wymową lub pisownią słowa, a przedstawioną ilustracją. Dlatego też dużo trudniej będzie Ci zapamiętać słówko socks, mając przed oczami po prostu skarpetki. Znacznie łatwiej i szybciej zapamiętasz sobie to słówko, jeśli wyobrazisz sobie skarpetki maczane w soku. Bo w nauce problemem nie jest ilość informacji do nauczenia się, tylko sposób, w jaki te informacje są nam przedstawione. Każdy nasz mnemobrazek stworzony został na podstawie określonego schematu analitycznego, dzięki czemu tak łatwo się je zapamiętuje. Ponadto nie brakuje też instrukcji z przykładowymi zdaniami, abyś wiedział, jak w praktyce zastosować dane słówko, bo nauka samych wyrazów bez kontekstu jest po prostu bez sensu. Idea naszych mnemobrazków garściami czerpie z neurolingwistyki oraz zasad pracy ludzkiego mózgu. Oparta jest na starożytnej metodzie Pałacu Pamięci, a ściślej ujmując na jej odłamie, metodzie tzw. haków pamięciowych, która została zapoczątkowana w XVII wieku przez Henry'ego Hertzona.
W Co Ludzie Powiedzą dostosowaliśmy tę metodę do XXI wieku i przygotowaliśmy gotowe skojarzenia, aby każdy uczeń mógł nie tylko zaoszczędzić czas, ale przede wszystkim nauczyć się skutecznie nawet 50 słów w ciągu jednej godziny. A oto inne przykłady. Na ten moment pomogliśmy tysiącom osób kompletnie zmienić sposób, w jaki uczą się angielskiego. Zobacz, co o naszych mnemobrazkach piszą niektórzy z nich. O ich sukcesach możesz poczytać na naszej grupie facebookowej Angielski przez skojarzenia, na której znajdziesz również sporo mnemobrazków, które za darmo udostępniamy wszystkim członkom grupy. Jest z nami już ponad 9000 osób. Dołącz do nas. Ale jest jednak mały problem. Wyprodukowanie takich obrazków wcale nie jest tanie. Za projektowanie kart odpowiadamy my lub czasami nasi uczniowie, którzy podsuwają nam pewne sugestie, natomiast później zlecamy ich wykonanie grafikowi. Następnie projekt trafia do drukarni. Później zestawy mnemobrazków pakowane są w pudełka i wtedy dopiero możemy je dystrybuować. Na każdym etapie koszty produkcji pochłaniają dość duże pieniądze, dlatego cena za jeden zestaw może być zbyt wysoka, aby każdy uczeń mógł sobie na nią pozwolić. Do nauki słówek potrzebujesz przecież wielu zestawów. No i postanowiliśmy coś z tym zrobić. Chcemy, aby każdy mógł pozwolić sobie na skuteczną naukę słówek, niezależnie od sytuacji finansowej. Zaczęliśmy więc zastanawiać się nad tym, jak moglibyśmy obniżyć koszty za jeden zestaw. I wtedy wpadliśmy na ten wspaniały pomysł Mnemobrazki App, czyli dostęp do wszystkich mnemobrazków za pomocą kilku kliknięć na Twoim smartfonie lub laptopie. Korzystając z tej aplikacji możesz mieć dostęp do kilku tysięcy mnemobrazków z naszej kolekcji, a to z kolei umożliwi Ci naukę praktycznie bez limitów. Aplikacja Mnemobrazki App zawiera każdy zestaw naszych mnemobrazków. Dzięki temu skuteczna nauka słówek będzie przystępna dla każdego, niezależnie od wieku, celu nauki czy grubości portfela. W środku Mnemobrazki App otrzymasz dostęp do naszego kursu leksykalnego, który dostosowany jest do Twoich umiejętności językowych. Przechodząc go krok po kroku, będziesz mógł uczyć się nowych słówek w tempie, jakiego do tej pory nawet nie znałeś. Ale jak pewnie wiesz, stworzenie aplikacji to nie jest takie hop-siup. Nadanie życia temu projektowi będzie kosztować około 50 tysięcy złotych. 50 tysięcy złotych, aby wprowadzić w życie aplikację, która może pomóc Tobie, Twoim bliskim czy znajomym na spełnienie marzenia o płynnym posługiwaniu się językiem angielskim. To co? Pomożesz nam? Wiemy, że aplikacja może naprawdę ułatwić tysiącom osób mówić po angielsku tak, jak tego pragną, tak jak powinny.
Na rynku nie ma podobnego rozwiązania, które ma potwierdzenie swojej skuteczności tak wysokie jak nasze. Mimo że istnieje wiele aplikacji do nauki słówek, to jednak żadna z nich nie opiera się na technikach skojarzeniowych, a tylko te gwarantują szybszą i skuteczniejszą naukę słownictwa. Wspomagając nasz projekt, czeka na Ciebie bardzo dużo benefitów. Ofiarowując nam 50 zł, otrzymasz 3-miesięczny dostęp do Twojego poziomu. Decydując się na wsparcie w wysokości 100 zł, otrzymasz półroczny dostęp do Twojego poziomu oraz e-booka Wypijmy za błędy, czyli 15 błędów w języku angielskim, które najczęściej popełniają Polacy. Jeżeli zdecydujesz się nas wesprzeć kwotą 150 zł, otrzymasz roczny dostęp do Twojego poziomu, e-booka Wypijmy za błędy, 15 błędów w języku angielskim, które najczęściej popełniają Polacy, wybrany zestaw mnemobrazków online ze strony www.mnemobrazki.pl. Decydując się na wsparcie w kwocie 200 zł, otrzymasz roczny dostęp do Twojego poziomu i jednego kolejnego, który przejdziesz. E-book Wypijmy za błędy, czyli 15 błędów w języku angielskim, które najczęściej popełniają Polacy. Wybrany zestaw mnemobrazków online ze strony www.mnemobrazki.pl. Wybrany zestaw kart drukowanych Expansion Pack ze strony www.mnemobrazki.pl, który wyślemy do Ciebie InPostem oraz jednorazowe 10% zniżki na wszystkie kursy grupowe w Co Ludzie Powiedzą. Jeżeli wesprzesz nas kwotą 500 zł, otrzymasz 18-miesięczny dostęp do Twojego poziomu oraz każdego kolejnego, który przejdziesz. E-booka Wypijmy za błędy, 15 błędów w języku angielskim, które najczęściej popełniają Polacy. Do tego otrzymasz wybrany zestaw mnemobrazków online ze strony mnemobrazki.pl, wybrany zestaw kart drukowanych Combo Pack, czyli Basic Pack 50 słówek oraz Expansion Pack 25 słówek ze strony mnemobrazki.pl, który wyślemy do Ciebie InPostem. Roczny dostęp do naszej zamkniętej społeczności VIP Community z dodatkowymi materiałami, kursami wideo i cotygodniowymi newsletterami wspomagającymi naukę języka angielskiego. Tutaj dostęp od września 2023. Oraz dożywotnio 15% zniżki na wszystkie kursy grupowe w Co Ludzie Powiedzą. Jeżeli natomiast zdecydujesz się wesprzeć nasz projekt kwotą 1000 zł, otrzymasz dożywotni dostęp do wszystkich poziomów. E-booka Wypijmy za błędy, czyli 15 błędów w języku angielskim, które najczęściej popełniają Polacy. Wybrany zestaw mnemobrazków online ze strony mnemobrazki.pl. Wybrany zestaw kart drukowanych Combo Pack, czyli Basic Pack 50 słówek i Expansion Pack 25 słówek ze strony mnemobrazki.pl, który wyślemy do Ciebie InPostem. Dożywotni dostęp do naszej zamkniętej społeczności VIP Community z dodatkowymi materiałami, kursami wideo i cotygodniowymi newsletterami, które wspomagają naukę języka angielskiego. Tutaj dostęp od września 2023. Umieszczenie Twojego imienia i nazwiska lub nazwy firmy na liście sponsorów aplikacji oraz dożywotnio 20% zniżki na wszystkie kursy grupowe oraz indywidualne w Co Ludzie Powiedzą. I tym z góry dziękuję Ci za wsparcie w imieniu całej szkoły Co Ludzie Powiedzą i wszystkich naszych uczniów i szybko zapamiętywaczy z grupy Angielski przez skojarzenia. Dziękujemy za udostępnienie naszej zbiórki Przylane Złotówki. Dołącz do nas i dajmy ludziom możliwość rozwijania ich umiejętności językowych. Do zobaczenia!